Kochani, piszecie mi w komentarzach, że najpierw e, mówię coś negatywnego na, na Martę, później ją przepraszam, a później znowu zaczynam. Ale prawda jest taka, że ja wyciągnęłam do niej pierwsza rękę, chciałam się pogodzić, chciałam e, zminimalizować ten konflikt po prostu, żeby to była faktycznie walka czysto sportowa. Nie dało rady, napisała co napisała, obraziła mnie, e, zaczęła mnie wyzywać w przeróżnych wywiadach, e, więc e, to co, miałam po prostu być jak cicha myszka, kiedy zostaje zaatakowana? No, come on. E, oczywiście na widowni była ze swoimi e, przyjaciół, przyjaciółeczkami, które są jej pieskami. E, I tak krzyczały, że nie dały po prostu, nie dało rady się normalnie wysłowić. Kaszanką nie miałam zamiaru rzucić, kaszanka miała być ładnie obrana po to, aby, <clears throat> aby nasza szanowna Martusia po prostu na chwilę zamilkła, bo ostatnio za bardzo krzyczała. No, każdy wie, że lubi mieć buzię pełną roboty i tyle, no. Zresztą jest tak chodzącą kaszaną, więc to nie chodzi o to, że ja znowu zaczęłam, tylko no sorry, no jeżeli ktoś we mnie rzuca jajkiem, no to to jest odruch automatyczny. Co miałam zrobić? Siedzieć i udawać, nie wiem, że nic się nie stało, tak? Kiedy ona mnie atakuje, albo jej koleżanki pomiędzy przerwami, yy, gdy leciał, leciał live, był przerwę. Nie wiecie, co się działo pomiędzy tymi live'ami. Jej koleżanki oczywiście, no, pijane, yy, więc yy, cwaniary. No to nie. Nie dam sobie pomiatać komuś takiemu, jak jaką jest osobą. No ta dziewczyna, nie, <laughs> nie.
Dla mnie to jest po prostu chora głowa i tyle. Nie potrafi wypowiedzieć normalnego zdania, tylko cały czas w kółko wałkuje wciąż to samo. No, poza tym laska, która wyzywa innych ludzi od patologii, a sama nią jest. Zresztą sama określa się tym mianem, że jest patoinfluencerką. No ja nie wiem, no, no, no to jest chora głowa, chory łeb po prostu, no. Tak, moja kochana Martusiu, jestem bardzo happy, happy, happy. A tobie polecam udać się do jakiegoś specjalisty, który zrobi porządek tutaj w twojej głowie. Chociaż nie wiem, czy jeszcze da się coś tam wydobyć z tej twojej głowy.